Rosja przeprowadziła w nocy zmasowany atak na Ukrainę, w którym, według lokalnych władz, zginęły co najmniej cztery osoby. Dodatkowe ataki zaobserwowano w obwodach sumskim, chersońskim i charkowskim. Tymczasem Rosja poinformowała o ukraińskich atakach na jej infrastrukturę energetyczną. Ukraińscy urzędnicy powiedzieli, że Rosja przygotowuje się do rozpoczęcia nowej ofensywy wojskowej w nadchodzących tygodniach, aby zwiększyć presję na Ukrainę i wzmocnić pozycję Kremla w rozmowach o zawieszeniu broni. Według władz atak na wschodnie miasto Dniepr zabił cztery osoby, ranił trzydzieści sześć innych i spowodował pożar na dużą skalę w kompleksie restauracyjnym. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że Moskwa przeprowadziła sto siedemdziesiąt dwa ataki dronów, z których dziewięćdziesiąt cztery zostały zestrzelone.
Домовилися з партнерами, деякими країнами, буду уточнювати зараз, деякими лідерами щодо нашого українського доступу до їх складів, де консультації всередині в своєму.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiedział, że Kijów osiągnął porozumienie z niektórymi krajami Unii Europejskiej w sprawie rozszerzenia dostępu do danych wywiadowczych.